Masz tylko 4 godziny, żeby odwrócić i zatrzymać udar mózgu. W tym nagraniu powiem Ci dokładnie, jak to zrobić. Twój mózg ma jedną złotą zasadę. Nie ma nic ważniejszego niż czas. Czas podczas udaru mózgu, każda minuta się liczy. Co minutę umiera prawie 2 miliony komórek nerwowych, a kiedy umrą, nie wracają już nigdy. Ale jest dobra wiadomość. I właśnie dlatego nagrywam ten film. Chcę Wam opowiedzieć o tym, co musicie zrobić w tak zwanym złotym oknie. To złote okno to te 4 godziny, może 4,5 godziny, kiedy my lekarze możemy zrobić prawdziwą magię. Możemy odwrócić szkody i zatrzymać udar. Ale żeby ta praca w szpitalu mogła się udać, ty najpierw w domu musiałeś zrobić wszystko dobrze. Nazywam się dr Anna Kowalczyk, jestem kardiologiem. Mam 45 lat i pracuję w polskich szpitalach od ponad 20 lat. Dzisiaj wytłumaczę Ci dokładnie, co robić w te 4 godziny, jak rozpoznać udar, jak działać, co wolno, a czego absolutnie nie wolno robić. Udar mózgu to zawał. Komórki nerwowe w Twoim mózgu umierają. Dlaczego? Bo naczynia krwionośne mają problem. 8 na 10 udarów mózgu powstaje przez zator. Nazywamy je udarami niedokrwiennymi. Skrzep krwi, mały kawałek brudu wędruje przez Twoją krew, dociera do mózgu i bum, zatyka tętnicę. Krew nie przepływa, tlen nie dociera. Komórki nerwowe się duszą i umierają. Znacznie mniejszy procent udarów powstaje przez krwotok. Pęka jedno z tych naczyń krwionośnych. Krew wycieka pod ciśnieniem, zgniata mózg i go niszczy. Dlaczego Ci to wszystko tłumaczę? Bo kiedy przyjedziesz do szpitala, absolutnym priorytetem neurologa będzie sprawdzenie, który z tych dwóch typów udaru masz, bo leczenie jest zupełnie inne. Żeby lekarz mógł Cię dobrze leczyć, ty nie musisz być medykiem, ale musisz dobrze wykonać swoją część w domu. I to jest bardzo proste. Zapamiętaj tylko jedno słowo. Twarz. To słowo pomoże Ci, jeśli twój bliski, przyjaciel, albo nawet ty sam masz te objawy. Proszę, wypal to sobie w pamięć. Szybko, bardzo szybko. Twarz. T to twarz. Popatrz na swoją twarz w lustrze, uśmiechnij się. Albo poproś bliską osobę, żeby się uśmiechnęła. Jeśli uśmiech jest symetryczny, czyli równy z obu stron, to nie ma problemu w tej strefie. Ale jeśli jedna część twarzy jest opuszczona w dół, tak jakby zwisała, to jest udar, dopóki nie udowodnią inaczej. W to wzrok, oczy. Nagle straciłeś wzrok w jednym oku? Widzisz podwójnie? Jedno oko jest skierowane w bok? Nagłe problemy ze wzrokiem to czerwony alarm, a to artykułowanie, mowa. To jest typowe.
Zadajesz prostą pytanie bliskiej osobie, który dziś jest dzień, a ona odpowiada tak, jakby była pijana. Albo jej słowa nie mają sensu. Mówi niewyraźnie, jakby ciągnęła sylaby. R to ręce, nogi, słabość. Powiedz, podnieś ręce do góry i trzymaj. Jeśli jedna ręka opada albo nie może ich utrzymać, albo dzieje się to samo z nogą, to jest nagła słabość. 100 zadzwoń natychmiast. To jest nagły wypadek, emergencja. Jeśli widzisz którykolwiek z objawów słowa twarz, nie czekaj, żeby zobaczyć, czy samo przejdzie. To jest nagły przypadek. To jest udar, dopóki nie udowodnią inaczej. I tutaj chcę obalić niebezpieczny mit. Wielu pacjentów ma te objawy przez 10 minut, a potem im przechodzi. Mówią wtedy, aha, to było zawroty głowy. Nie. To mogło być coś, co nazywamy przejściowym atakiem niedokrwiennym. To jest coś jak przedudar. Ostrzeżenie, że trzęsienie ziemi się zbliża. Dlatego, jeśli masz którykolwiek z tych objawów, działaj szybko. Zawsze to mówię. Lepszy fałszywy alarm niż poważne konsekwencje zignorowania tych objawów. Dobrze. Teraz rozpoznałeś objawy u siebie albo u bliskiej osoby. Co musisz zrobić? Światowe wytyczne są bardzo jasne. Numer 1. Zadzwoń po pogotowie natychmiast. Nie próbuj wieźć osoby swoim samochodem, szczególnie jeśli karetka może przyjechać szybko. Dlaczego? Bo ratownicy medyczni mogą powiadomić szpital z wyprzedzeniem. Mogą wybrać najlepszy ośrodek. Mogą powiedzieć, wiozę pacjenta z udarem mózgu. Wiele dużych miast w Polsce, Warszawa, Kraków, Wrocław, Gdańsk, Poznań, mają specjalne przygotowania do udarów mózgu i zawałów serca. Kiedy przyjeżdżasz i ktoś wcześniej powiadomił szpital, tomograf będzie dostępny. Neurolog będzie na ciebie czekał. I ten czas jest kluczowy. To jest złote okno. Te 4 godziny, o których mówiłam. Ważna informacja. Jeśli możesz, zapisz godzinę, o której zaczęły się objawy. To jest fundamentalne. Teraz powiem Ci, czego nigdy nie wolno robić. Nigdy nie dawaj wody ani jedzenia swojemu bliskiemu, ani sobie. Nie mów, napij się tej herbatki, żeby się uspokoić. Nie. Wielu pacjentów z udarem traci zdolność połykania. Jeśli dasz wodę, może wejść do płuc i spowodować zapalenie płuc. 2. Nie obniżaj ciśnienia krwi. To jest bardzo częste, że podczas udaru ciśnienie bardzo wzrasta. I to nie jest coś złego. To twoje serce i ciało próbują pompować wystarczająco dużo krwi do mózgu. Jeśli nagle obniżysz ciśnienie, nie dotrze wystarczająco dużo krwi do mózgu.
Obniżanie ciśnienia to nie jest głupstwo. Tak naprawdę neurolodzy wolą je dość wysokie, na poziomie 180 albo 190. I numer 3. Nie przekłuwaj palców. Jest wirusowy mit o przekłuwaniu palców igłą. To nie ma żadnej podstawy naukowej. Boli, tracisz czas i zwiększasz ryzyko, że przyjedziecie za późno. Nie rób tego. Na początku mówiłam ci o złotym oknie. Powiedziałam, że masz 4 godziny. Dlaczego? Bo możesz zatrzymać i odwrócić większość szkód. Eksperci na całym świecie zgadzają się, że gwiazda leczenia udaru przez zator, udaru niedokrwiennego, przez skrzep, to podanie ci leku do żyły. Nazywa się trombolityk. To jest płyn, który przepuszczamy ci przez wenflon. Ma zdolność zniszczenia skrzepu i otwarcia tętnicy. Ale ten lek jest tak potężny, że jeśli dam ci go po 4 godzinach albo 4,5 godzinach, ryzyko spowodowania u ciebie krwawienia jest bardzo poważne. To krwawienie może być gorsze niż sam udar. Czyli jeśli spóźnisz się więcej niż 4 godziny, złote okno się zamyka. Jeśli przyjedziesz na czas, lekarze mogą zrobić ci tomografię. Potwierdzą, że nie ma krwawienia, czyli że to nie jest udar krwotoczny, bo trombolityki nie można podawać, kiedy jest krew, bo będziesz krwawić jeszcze więcej w głowie i to będzie niebezpieczne. I wtedy przepuszczą ci lek. Jeśli przyjedziesz na czas, masz szansę wyjść z tego szpitala na własnych nogach. Szkody zostaną odwrócone prawie całkowicie. Też w niektórych przypadkach zależy od tego, gdzie jest skrzep, jak jest duży i tak dalej. Lekarze mają inną niewiarygodną opcję. Trombektomia mechaniczna. Czyli wprowadzają cewnik, cienki kabelek przez pachwinę, wchodzą aż do mózgu i zasysają skrzep. Dosłownie małym odkurzaczem. To wyciąga skrzep fizycznie i można to robić przez kilka godzin od początku udaru. Moja złota rada jest taka. Jeśli masz szpitale w pobliżu, jedź do tego, który ma oddział udarowy albo do największego. Do takiego, o którym wiesz, że ma tomograf i lekarzy na dyżurze. Mały szpital, mała przychodnia, jeśli to jedyne co masz, jedź tam. Ale może sprawić, że stracisz czas. Pozwól, że ci coś powiem. Chcę, żebyś wiedział, że najlepszy udar to ten, który nie występuje. I mam dla ciebie informację, która cię zaskoczy. Co najmniej 8 na 10 udarów można zapobiec. I to są 4 najpotężniejsze nawyki, żeby zapobiec 8 na 10 udarom. Są bardzo proste. Zapisz sobie.
Numer 1. Ciśnienie krwi, nazywane cichym zabójcą. Kup swój ciśnieniomierz. Jeśli masz więcej niż 140 na 90 przez większość dni, zapisuj codziennie. Zabierz co najmniej 5 albo 6 zapisów do swojego kardiologa. Prawidłowa kontrola ciśnienia, którą można zrobić przez nawyki, a czasem potrzebne są tabletki, jest fundamentalna. To jest czynnik ryzyka numer 1. Numer 2. Arytmie. Mówię o migotaniu przedsionków. To jest arytmia. To kiedy serce normalnie bije, a czasem czujesz kołatanie serca. Jeśli masz więcej niż 65 lat, mierz swoje tętno. Albo jeśli masz zegarek, który pokazuje, że twoje tętno jest nieregularne, idź do kardiologa. Rób coroczne badania. Wykrycie arytmii i zapobieganie temu, że ta arytmia tworzy skrzepy, które kończą w twoim mózgu, to jedna z głównych metod zmniejszenia szansy na udar niedokrwienny. Pamiętaj, 8 na 10 to zatory i wiele skrzepów pochodzi z serca przez te arytmie, które można leczyć. Numer 3. Cholesterol i cukier. To samo co zawsze, ludzie. Mniej mąki, mniej produktów ultraprzetworzonych, mniej prostego cukru. W ten sposób będziesz miał mniej stanów zapalnych. Będziesz miał mniejsze prawdopodobieństwo dekompensacji cukrzycy albo bycia otyłym diabetykiem. Wszystko to są czynniki, które predysponują cię do udaru, bez wątpienia. I numer 4. Tak proste jak ruszanie się, ludzie. 40-45 minut dziennie. Ćwicz cardio, ale też ćwiczenia siłowe. To jest mit, że już jesteś za stary. Wiele osób mówi, pani doktor, ja już jestem w wieku, jak mam chodzić na siłownię? To dla młodych. Cóż, to jest stary mit, który już nie powinien istnieć. Dla prawie każdego stanu zdrowia istnieje typ ćwiczeń, który poprawi twoją jakość życia. Nie tylko zmniejszy szanse na udary mózgu, zawały, cukrzycę, nadciśnienie, otyłość, ale też pozwoli ci lepiej spać, mieć lepszy nastrój. Jeśli istnieje darmowa pigułka wielofunkcyjna, to jest to ćwiczenie. Mnie doprowadza do rozpaczy, że ludzie nie ćwiczą, bo wiem, że tylko to pozwoli im żyć znacznie lepiej i że to jest łatwe. Jasne, twoje ciało na początku będzie się opierać, będą cię boleć wszystkie mięśnie, kości, ale zacznij, a to zmieni twoje życie. Wiem, udar mózgu straszy, ale strach paraliżuje, a dzisiaj dałam ci wiedzę, żebyś mógł działać. Zapamiętaj. Twarz, twarz, wzrok, artykułowanie, ręce słabe, zadzwoń. Jeśli widzisz to, nie wahaj się. Uruchom system ratunkowy. To może być anioł stróż, który uratuje twoje życie i mózg twojego ojca, twojej ukochanej osoby albo ciebie samego. Jeśli ta informacja była dla ciebie przydatna, proszę, udostępnij ją.
I napisz w komentarzach, o czym chciałbyś, żebym mówiła i szczególnie z jakiej części Polski nas oglądasz. Wysyłam Wam ogromny uścisk z mojego miejsca w Polsce, z Warszawy. Do zobaczenia.